Hej, witam Was i zaczynamy kolejną transmisję na żywo z moimi figurkami, oczywiście tradycyjnie. No to co, zapraszam na wycieczkę. Tym razem mamy torsy, takie trochę sweterkowate. Powiedział, znaczy niby, że to są sweterki z danymi wzorkami. Są to torsy, bo mam ich cztery, pochodzące z kalendarza adwentowego z roku 24. Tak, czyli w tamtym roku miałem kalendarz adwentowy, w którym oczywiście są odcinki, jeden z ostatnich, jeden z 30 ostatnich odcinków poprzedniej serii. To można sobie poszukać i pooglądać sobie kalendarz adwentowy z tamtego roku. Codziennie prezentowałem jeden dzień. No i jednym z nich był właśnie tenże torsy. Torsy mają zmieniony kolor ramion, bo było troszkę inaczej. Oczywiście pozmieniane troszkę też inaczej. Dodałem nogi ciemno-pomarańczowe, no to sam tor też jest ciemno-pomarańczowy z rysunkami. Główki oczywiście tradycyjnie te same, neutralne. Włosy, te, które u mnie najczęściej występują. A tors, sam tors wygląda właśnie z bliska. Mamy tutaj dwa wpychacze i tak. Jest nadruk z przodu, jest też nadruk z tyłu. Z tyłu mamy śnieżynki, taki jakby śnieżek i choinka. No bo to jest nawiązanie właśnie do świąt. No i tego właśnie kalendarza adwentowego, nie? Tak to się mówi. Jeżeli chodzi w ogóle o same kalendarze adwentowe, mamy go już od kilku lat. To wypuszcza co roku w wystawach Lego City, Harry Potter. W tym roku chyba pierwszy raz, w tym roku jest chyba pierwszy raz Minecraft. No i Star Warsy jeszcze dostały i Friends Lego dostały właśnie kalendarza adwentowego. No ale ja bym chciał pokazać wam zestaw w nawiązaniu do dźwigu, do haka, jaki jest na torsie pokazanym na figurce. Ja wam chcę zaprezentować właśnie ten oto dźwig.
I ten dźwig pochodzi z roku 24. No to jest jeszcze świeżynka. Ilość klocków jest tam 1100, sporo. No i jak widać, potężny dźwig do unoszenia jakichś ciężkich rzeczy. Podnoszenia do góry, do przemieszczania. Albo też, tak jak tutaj żartobliwie fajnie zrobione, do przestawienia to jest tak zwanego toj-toja, aby go przestawić z miejsca na miejsce. Dźwig jest dość sporych rozmiarów, jak widać ma wiele kół, podpory, kabinę do sterowania, no i kabina z przodu. I tak to się właśnie prezentuje. Dźwig ma wysuwaną właśnie ramię i można sobie obracane to oczywiście i tak się można tym fajnie bawić. Kto jest tym zainteresowany, to zapraszam, może sobie przejrzeć Lego City serię i zobaczyć sobie, co tam ciekawego jest. Ja tutaj zaprezentowałem między innymi jeden z wielu dźwigów, bo było ich kilka. Tak na krótko na koniec spychacz też jest, ale go nie znalazłem. Jak ktoś znajdzie, to fajnie, może go sobie też obejrzeć. A ja dziękuję za uwagę, powoli będę kończyć. Zapraszam wszystkich do komentowania, lajkowania, no i zapraszam też do subskrypcji na następną transmisję na żywo. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.